Cześć, Sou z tej strony, a to jest Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Zaczniemy od listów. Standardowo wysyłacie do mnie listy, a ja je otwieram na odcinku. Dzisiaj dwa listy sobie otworzymy, a zagramy plazmowym groszkiem najprawdopodobniej, bo zostałem w ostatnim odcinku przez Tymoteusza poproszony o to, a że plazmowym groszkiem nie grałem, się okazuje, no to zagram nim. Kuba z Łask, moi drodzy. Dobra, tu jest. Tu jest, patrzcie, jaki, bo to było w kopercie, tu, takiej kopercie, ale tu jest jakby dodatkowa koperta i ona ma takie frędzle tu dookoła. To jest taki ładniejszy list, tylko nie wiem, jak go otworzyć, żeby się go nie podrzeć, bo to są takie, to jest taka, widzicie, to jest taśma klejąca. Aha, w środku jest list po prostu, dobra. O, patrzcie, co to jest. Już wam mówię, co to jest. To jest zakładka do książki. To mi się przyda, bo ja mam książki, a później nie mam ich czym zakładać i zazwyczaj biorę jakiś rachunek ze sklepu i tam wciskam i później szukam rachunków. I tu jest napisany list, moi drodzy. Patrzcie, jaki duży. Cześć Sou, jestem Kuba, mam 12 lat. To już mój drugi list do ciebie. Pierwszy otworzyłeś w odcinku 52. Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Minuta 17:48. Taka ciekawostka. Lubię rysować i oczywiście cię oglądać. Moim ulubionym zwierzątkiem jest świnka. A ty jakie zwierzęta lubisz? Ja lubię gady, żółwie, jaszczurki. To nie mam sam, ale jak gdzieś spotkam, to lubię bardzo. Tutaj masz, jak zdobyć kozę 3000, drzewo i pynta. Wykonujesz próby na przykład pożogi i tak dalej. Wykonaliśmy. Wpisujesz te kody, wpisaliśmy, wskakujesz do tego, wskoczyliśmy, wpisujesz któryś z tych kodów, wpisałem. Gdy wywołasz, pojawi się kolejny portal, ok, potem musisz zrobić zdjęcia tym płytkom, zrobiłem. Mamy wszystko, mamy wszystko, Kuba, to już jest zrobione, mam nadzieję, że widziałeś w poprzednich odcinkach. Zawsze wydawało mi się, że lubisz czytać, jeśli to prawda, prezent ode mnie. Mam, tak jak mówię, leżą u mnie tutaj książeczki na tym. Dużo nie czytam, muszę się przyznać, że dużo nie czytam. Drugi list od... Nie wiem, nie powiem kogo, przekonacie się później. Drugi list pod koniec odcinka. Zakładkę sobie zostawię. Lubię czytać ciekawe rzeczy. Ciężko mi jest trafić na coś ciekawego, ale mam tak, że na urodziny zazwyczaj dostaję z jakieś dwie książki i później je sobie czytam. Powoli mi to idzie, bo nie mam trochę czasu, wiecie. Zawsze jest coś ciekawszego, znaczy ciekawszego, no coś innego do roboty, na przykład oglądanie serialu. No, nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale tak jest. Plazmowy groszek prezentuję, nim będziemy grali.
Bardzo ładny jest. O, jedna z takich, wydaje mi się, ładniejszych roślin. I on to jest znów kolejna roślina, którą trzeba tak naciągać, te strzały. Nie przepadam za tym naciąganiem, ale on ma to do siebie, że jak już wystrzeli, to ten pocisk się przykleja do ziemi i wybucha. No i nie wiem nawet, czy do przeciwnika się nie może przykleić, jak trafimy, więc no powiem wam, że całkiem... Znaczy mi się wydaje, że ja nim grałem, ale czemu ja nim nie mam żadnego levelu? Nie wiem, może wtedy nie było jeszcze leveli. Może ja dawno temu nim, a może nie w tej części. Okej, jest początek mapy z tego, co widzę. Tylko niech się pojawi. O, pięknie. Mhm. No dobra, muszę się rozkręcić. Muszę wymyślić, jak to zrobić, żeby do nich strzelać, a jednocześnie rzucić tą fasolę. A fasolę to chyba po prostu najpierw. Chociaż wydaje mi się, że tym groszkiem to jednak tak z daleka jakby się ustawić, to no, on może być niezły z daleka. Przy czym groszkostrzelec, no fasola groszkostrzelcowa najważniejsza jest. No niestety. Nikogo nie pokonaliśmy jeszcze. A czy ja mogę jedną rzecz sprawdzić? Zdolności. Sombrero, dokładnie ja chciałem. Bo wydawało mi się, że chyba nie mam tej fasola sombrero jest mocniejsza. Ona wybucha po czasie, ale jest mocniejsza. To, że wybucha po czasie, mi w zupełności nie przeszkadza, bo ja i tak zazwyczaj robię tak, że widzicie, skaczę, rzucam i ginę. No może nie do końca tak to miało być, ale tak się wydarzyło. Nie wiem, gdzie ta fasola poszła, że nikogo nie trafiła. O, a rzućmy jakiegoś tu. O, patrzcie, ile ich mam tych z garnkiem na głowie. Z doniczką. W ogóle nie mam w domu żadnych kwiatów. Ostatnio myślałem, żeby sobie jakieś roślinki wsadzić, ale coś tak... Coś mi tam ciocia przygotowała, wiecie jak to zawsze. Mama, ciocia, zawsze ciocie mają dużo kwiatów różnych. Niestety. No wolno trochę strzela tymi swoimi strzałami. One są mocne, fajnie się przyklejają, fajnie potrafią zranić przeciwników. Nawet jeśli ich nie trafimy.
Okej. Poziom drugi nam od razu. Widzicie, mówiłem, że tym groszkiem jeszcze nie grałem. Nie mam w ogóle poziomu nim. Oj, chciałem na dach jeszcze wskoczyć. No niestety. Ajajaj, on też level dostał. Zakamuflowany miotacz. Mhm. Pójdziemy trochę pieszo, może jakieś roślinki zasadzimy po drodze. Tam widzę, portal już na nas czeka. Mhm. O, krasnala znalazłem. Gnoma znaczy. Uuu, ja to nigdy nie wiem, gdzie te gnomy są. Pewnie gdzieś jest jakaś mapa. Mhm. Ale fasola poszła. No, już jest nieźle, powiem wam. Dobra. Uuu, dostał. Dostał z naszej fasoli. No powiem wam, że jak na razie to chyba tą fasolą wszystkich zabijam. A nie, czekajcie, dobrze było. A nie tym moim, tym strzałem plazmowym. No ale strzał, nie, strzał jest niezły, strzał mi się podoba. Nie wiem, za ile obrażeń on dokładnie bije, bo jakoś za daleko jestem tych. Okej.
Oj. Chciałem się rozłożyć, niestety się nie udało. No dobra. No nie jest źle, nie jest źle jak na razie. Gdzie są jakieś te grządki, żeby tu zasadzić roślinkę? Tu gdzieś była, nie? Po drodze widzieliśmy tu chyba. Za tym płotem. Czekajcie tu. Mhm. Dobra. Ktoś jeszcze? To już chyba nie ma, one się dopiero później pojawiają. No niestety. Za 130 dostał. Oni mnie widzą, jak ja tu wskakuję. Wszyscy się na mnie wcelowują i ten... No to tak się nie da. Tak nie pokonamy ich. 50 sekund mamy. Może nagle ludzie się rzucą, no. Oby, oby. Szukamy grządek, żeby jeszcze tu kogoś wysłać z nami. Gdzie one są? A, chyba już wszystko wypuszczone, wiecie? O, tu coś jest. Sombrero poszło, poziom poszedł. Ale czy my to teraz przejmiemy? No 13 sekund mamy. No i chyba nie bardzo, coś tak czuję. Chyba nie bardzo. No niestety, no wszystkiego sami nie zrobimy wszystkiego, no nie da się niestety. Niestety się nie da, ale ładnie nam poszło, powiem wam, w tej grze. Te nasze fasole, ta ostatnia w ogóle była niszczycielska fasola, to była. To była niszczycielska fasola. Chyba 5 położyła. A i tak nie jesteśmy na liście, no nigdy nie jesteśmy najlepszym wynikiem. No ale jak się gra, wiecie, zawsze nową postacią gramy. Ja tych postaci nie znam do końca. No ładnie było, ładnie. Bombowe statystyki. Celność 30% to całkiem niezła celność, tak mi się wydaje, jak na mnie. Pamiętam, w Battlefieldzie zawsze miałem celność koło 16%, 20%. To o wiele mniej herbatki się napije. Ten list, zobaczmy, co to jest za list.
Mhm. No, nie jest podpisany. Otworzę go sobie. I już podejrzę, co jest w środku. O. Rysunki i list. Dobra, to będziemy później. Pod koniec odcinka będziemy. A teraz nasiona czasu. Noc. Czemu wszystkie plansze muszą być w nocy? Zmień drużynę, proszę. Dobra, udało się. A, i to jest ta mapa. Nasiona czasu. Balony lecą. Tu jakiś mag. Mhm. Bum. Pokonany zombie jakiś. O nie, przejmują nam. Jak to się dzieje? Aha. Strasznie dużo tych zombiaków wskrzesili. O Jezu. I chyba nam to przejmą, co? Nie. No bijcie ich, bijcie, trzeba to bronić tego punktu. Uuu, niestety nie udało się. O kurczę, tutaj to jest dopiero... Trzeba uważać na lawę. Co to tak lawa leci? Pierwszy raz to widzę, że tu tak... I to w górę jeszcze. To może ja nigdy w tą stronę nie szedłem.
O nie! Fajnie sobie strzelałem do momentu. Ojej, no nie zauważyłem tego. Zagapiłem się tutaj troszeczkę. O kurczę, spalił się też. O nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <gasps> Już przejmują! Kurczę, nikt tego nie bronił w ogóle. Strasznie dużo mają tych zombich. Mhm. Nie wiem, gdzie oni są. No i zawsze dojechali. Tego trzeba zabić, bo już tu idzie, widzicie? No niestety. Kurczę, ale a teraz to chyba to przejmą, bo to powiem wam, że ostro atakują. No i przejęli.
Powiem wam, że ciężko, ciężko. No chyba to przegramy, no bo co tak... Ta nasza drużyna jakaś taka niemrawa. Najgorsze, że nam tak na początku przejęli cały punkt prawie i to bardzo szybko. Wszystko żeśmy stracili, nie? Gdyby na początku nam tak nie przejęli, to byśmy sobie jakoś tam... Myślę, żebyśmy się jeszcze sporo bronili, nie? Czekamy, jak ogrózku strzela, zaraz się do kogoś tutaj przyczepimy. No, gdzie są przeciwnicy? Gdzieś tu po prawej się strzela. Dobra. Masłowy atak. Kukurydziany. Dobra, poszło. Uuu, co to on na mnie impa wykopał? Czy co to było? Aż mnie w teksturę wciągnęło. Się przyczepiłem do sufitu ręką, o co chodzi. Dobra, biegniemy na punkt i go bronimy. Mhm. Wiecie, tak się zastanawiam. Było coś do zasadzenia. Dobra, znów i na punkt, i bronimy. Dobra. Puściłem jeszcze fasolę na do widzenia. A tu takie kule lecą, to nie wiedziałem, że takie. A tam w ogóle ja nie wiem, skąd on strzela, gdzieś z boku się koleś ustawi. Dobra, 2 minuty im zostały, to jest nie... O, tu są po lewej, widzicie ich? Tutaj gdzieś oni są.
O nie, impa rzucił, ale ja mu tam fasolę zostawiłem. Mhm. Nie, nie przejmuj, szybko brońcie. No idź do przodu, kaktusie. No i przejęli. Nie wiem, coś nie mogłem rozłożyć, chciałem się rozłożyć i coś nie szło. Najgorzej, powiem wam, najgorzej, no bo już byliśmy tak dobrze nawet, no dobrze, żeśmy to bronili, nie? No chciałem się tu coś podziać. Trochę tam ich postrzelałem, mocno ich, myślę, poraniłem, ale niestety nie dało nam... O, o, o. Oni tam mają teleport. Ale dostał. No powiem wam, że to jest dobre miejsce, żeby ich starać się tutaj pokonać, ten teleport. Zwłaszcza, że mógłbym się rozłożyć i go po prostu skasować tym strzałem szybko, szybko groszkostrzelcem. Uuu, ale dostali. Teraz patrzcie na to. Kurczę, no musiał tu być, no jakby go nie było, to bym rozwalił ten teleport. Szybko.
Nie, no nie mogę. Nie da się w niego trafić. O nie, imp. No powiem wam, że troszeczkę żeśmy ich mocno pokonali, wydaje mi się. No teleport znów sobie odbudowali, ale moim zdaniem... O nie. Ale mnie złapał, jak skakałem akurat. Patrzcie, jak się cieszy jeszcze z brodą, taki jak ja. Trochę podobny. No i tam z lewej ktoś stał. No powiem wam, że tutaj nam wyjątkowo dobrze idzie tym plazmowym. Pierwsze miejsce zajmujemy. No dobra. Dobra. Udało nam się chyba. Udało nam się, tak? Wygrana roślin w końcu. No powiem wam, że to było wyczerpujące już. Mocno wyczerpujące. Ale dzielnie walczyłem. Może będę w końcu na liście najlepszych graczy. Mam nadzieję. Jak zwykle mnie nie ma. No nie wiem, jak to się dzieje. Zawsze ktoś lepszy. 24, a ja ile miałem? No też miałem 24. Czemu on jest lepszy niż ja?
Masakra. Czuję się oszukany troszeczkę. Czuję się troszeczkę oszukany tym, że zostałem tutaj, no trzeba powiedzieć oszukanym, no nie wiem co po Alf wylosowali, monetę ktoś rzucił, że on wygrał, nie mam zielonego pojęcia. Idę sobie tutaj zobaczyć, ile żeśmy już zrobili tych punktów. No tak pograłem około godziny, dwa odcinki nagrałem dla was. Ten sobotni, no i dzisiejszy. 73, no to trzeba tak z 3 godzinki pograć pewnie, żeby zrobić to zadanie. Może mi się uda. Chociaż nie no, przed 3 dni to nie zdążę. No nic to, ale mam dla was list przecież. Znaczy to wy dla mnie macie list. Zaraz zobaczę, od kogo to jest. Uuu, o, już wam pokazuję wszystko. Oczywiście po pierwsze jest tutaj sam list, sam sobie list, który się tu to otwórz na Plants vs. Zombie Garden Warfare 2. Ale to piszcie na kopercie, tak? Na kopercie, na zewnątrz, żebym ja <laughs> wiedział, jak już jest w środku, to już jest otworzone. Hej, so! Co się dzieje? Co mnie męczy mnie jakiś zombie? Czekajcie, muszę się cofnąć, bo przecież mnie nie zostawi mnie w spokoju. Dobra. Hej, so! Mam na imię Alan, mam 10 lat, oglądam cię od 6 lat. Bardzo lubię twoje filmy z Plants vs. Zombie Garden Warfare. Proszę cię, żebyś nagrywał je częściej. A w jednym odcinku zagrał zombie komandosem i elektrycznym groszkiem. Myślę, że da się zrobić. Elektryczny groszek. Patrzcie, jakie kolory, jakie to jest w ogóle porobione ładnie. To mi się super fajnie podoba. Elektryczny groszek i Zombie Commandos. Zombie Commandos. No nieźle, Alan. Dzięki za ten list, dzięki za te rysunki. Ja wam dziękuję oczywiście za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, dzwoneczek, cokolwiek tam robicie. I tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.